Siema widzowie, jestem Fartis i dzisiaj widzowie będę e, dzisiaj widzowie będę, e, to jest początek serii e, mojej survival. E, chcę zrobić podobną serię do Wojanowic, coś takiego e, i i, te, i właśnie teraz stworzyłem swój świat, zrespiłem się akurat obok wioski i może to będzie moja wioska, Fartisowice, nie wiem. Nie wiem, jak to nazwę nazwać, jak tą wioskę by nazwać. Piszcie w komentarzach nazwę dla mojej wioski, Fartisowice czy Fartisowo, czy jak. Piszcie w komentarzach, a ja teraz widzowie wam powiem jeszcze, że to jest początek serii z Minecraft Survival. Na razie będę grał sam, ale w przyszłości będę grał z innymi, dołączą do mnie. Pój ale to dopiero później. Ale dobra, co? Y, ja się zbiorę siano, bo tutaj się jedzenie i se, se chlebek zrobię. Se zrobię chlebek. Yy, no i na razie nie zbieram tutaj drewna, no bo do wioski pójdę, może w wiosce coś będzie. Yy. Tutaj? O, tu jest skrzynia, poczekaj. Co w tej skrzyni jest? No gdzieś je jedzenie, no to jak wiedziałem. Dobra. Tutaj, tutaj się spawn pointa ustawię. No. No i co? O, tu jeszcze jest jakaś skrzynia. Uuu, węgiel, ja mam y, nasiona i surowy dorsz, dobra. Ej, ale fajny domek taki, no z takim... A ty co tu masz wreszcie? A, dobra, ja ciebie nie będę kradł sam. Eee, dobra, tutaj hej, coś mamy? Nie wiem. Dobra. Więc widzowie, teraz się rozpoznam z tą wioską i może wybuduję w tym odcinku... Nie, w tym odcinku. Wiem, że tutaj po prostu się zbiorę jakieś itemki i w kolejnym odcinku coś zrobię. Uuu, dobra. Muszę też tutaj zrobić mury, żeby nie się tutaj... Żeby żadne potwory tutaj nie najeżdżały nas ani ten. Ani pillagerzy. Na razie tutaj tam wioskę eksploruję, no bo tutaj może być coś fajnego. Golemy, ja nie wiem, czy siebie będę zabijał, no bo ty się przydasz, ale... Kowal? Ale śmieszne. Haha, bez skrzyni kowal, ale śmieszne. Jaja się robią ze mnie. O, skrzynia. I znowu jedzenie. Mamy już dwadzieścia osiem ziemniaków i dziesięć jabłek. Ty, w sumie to się to zjem od razu. Hmm. Dobra.
Mm. Dobra, no co, wioska jest fajna. Ja widzowie zbiorę teraz itemki, szybko jakieś drewno. Wybuduję się swój domek, no i co? Piszcie w komentarzach, czy zostać w tej wiosce i ją rozbudowywać cały czas, czy poszukać innej. Ja bym, myślę, że mi się nawet ta wioska podoba, mogę tu zostać, ale piszcie w komentarzach, czy zostać i, i piszcie w komentarzach nazwę dla, dla tej wioski. Tylko nie jakieś głupie nazwy, proszę, no. Nie wiem. Bo mamy drewno. Dobra, ja się widzowie crafting postawię w moim domku. Gdzie mam? Dobra, stan na początku mogę tutaj zamieszkać. Tutaj postawię się crafting na środku. O. No. No i ja teraz sobie pójdę się do kopalni. Tylko nie wiem, gdzie zrobić kop... O, mam, wiem, gdzie, gdzie zrobię kopalnię. Kopalnię tak, żeby było ładnie. To zrobię tutaj na środku. O. Ej, widzowie, mam pomysł. Zrobię tabliczkę też sobie. Taką fajną, patrzcie. Tabliczkę. I, i to będzie leger, legendarne drzewo tej wioski. O. A tutaj blisko tego drzewa się w sumie zrobię tutaj kopalnię. O, tutaj patrzcie, takie. Tu będzie zejście, tylko przydałaby się łopata, ale później zrobię. Tutaj będzie widzowie zejście.
Pewnie śniadanie masz przed sobą już od dawna.
Cicho.
Blisko.
No. No i tu będę kopał. No co jest? To jest sam dirt. No wreszcie coś jest. Przecież... Kurde, to jest piasek, to będzie ciężko. Dobra. Jednak coś tam zrobiłem. Dobra, tutaj mamy kamień, więc sobie tutaj wykopię.
Wy-, wykopię się od razu na, na narzędzia i na mie-, na, i na piec. Tu. Dobra, i teraz jeszcze zbiorę. dziesięć mi, dziesięć mi chyba nie starczy, to zbiorę jeszcze tutaj. Jeśli to jest, jeśli to jest granit, w sensie dioryt, ale, ale się zbiorę, żeby móc ulepszać tą wioskę. Dobra, na razie mi tyle wystarczy. Że ja nie wiadomo, jakie rzeczy też nie chcę na razie robić. Dobra. Idziemy do domku i tworzymy kajfol. Mamy kajfol. Mamy pikaś. Dobra, stworzymy mamy też piec, chociaż poczekaj. Ten piec damy... Chociaż patrz, m-, m-, mam pomysł na to. Taki design też trzeba zrobić i patrz, te tu piec damy tutaj, a, w, a crafting damy tutaj. O. No i teraz przepalimy sobie. Ziemniaki się przepalę. No i co widzowie? Przepalę się te ziemniaki. I widzimy się... Ja w sumie nie wiem. Ja ten czasami się przepali, przepalą te ziemniaki, to się jeszcze tutaj pochodzę po tej wiosce. Yy, tutaj w miarę jest coś fajnego, te już rzeczy. O, pozbieram się też trzcinę. Czuję się jak, jakbyś obserw-, jakby ktoś mnie obserwował, ale nie wiem, może mi się tylko wydaje. O, dobra, robi się noc, więc ja pójdę, pójdę do domku. Nazbierałem jakieś tam itemy, pójdę sobie do domku. O, villager mieszka ze mną, to fajnie. Dobra. Ja się prześpię, widzowie. Widzimy się już w kolejnym odcinku.